Dzień dobry, witam kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj przepis na szyszki krówkowe smak z dzieciństwa. trzydzieści pięć deko krówek. Ja tutaj mam tak, krówkę tą żywiecką i no taką najzwyklejszą z Biedronki. One świetnie się nadają, bo one są takie dosyć ciągnące. Czyli zaczynamy od naszych krówek, musimy je po prostu do garnka włożyć. Najlepiej mieć garnek z takim grubym dnem. Więc zaczynamy. Wszystkie krówki lecą do garnka. Krówki w garnku, do tego dajemy trzy czwarte kostki masła, jedną łyżeczkę kakao ciemne. Idziemy na piec, musimy to ładnie wszystko razem ze sobą połączyć w jedną masę. Musimy to, kochani, wszystko ładnie rozpuścić. To nie może się nam gotować, to tylko ma nam się na takim wolnym ogniu ładnie rozpuścić i połączyć w taką fajną masę. Jeszcze dosłownie dwie minutki i, i będzie gotowe. No, krówki się fajnie rozpuściły, więc wyłączam i będziemy już dodawać ryż. Proszę zobaczyć, tak wygląda masa. I teraz do tej gorącej masy dajemy ryż preparowany. dziewięćdziesiąt gram tutaj mam, więc sobie dajemy do gorącego. Mieszamy. I teraz, kochani, tak. Z tego względu, że to jest bardzo gorące, żeby się nie poparzyć, bo my to musimy teraz łapkami formować szyszki, po prostu trzeba to y, zostawić do ostygnięcia dosłownie gdzieś tak na około, nie wiem, pięć minutek, dotąd, dopóki nas nie będzie parzyło. Bo teraz to jest gorące wszystko. Po prostu musimy chwileczkę to przestudzić. Tak delikatnie, bo to trzeba na gorąco robić, kochani, bo to z minuty na minutę będzie się nam robiło coraz twardsze i później ciężko będzie uformować szyszkę. Także zostawiamy to gdzieś na około pięć minutek, tak żeby tylko nie parzyło, to muszą sobie Państwo sami wyczuć ten moment. No na razie to jest gorące, tak. Delikatnie przestygło, ale nie do końca, czyli zaczynamy. Bierzemy sobie, bo to, kochani, trzeba na gorąco robić, jak tylko przestaje parzyć i robimy takie szyszeczki, dociskając mocno, takie szyszeczki. I najlepiej, kochani, tej wielkości. I najlepiej mieć takie tacki plastikowe, bo one się nam wtedy nie przychwycą. I dajemy takie szyszki jedna obok drugiej. I tak robimy z całym ryżem.
Te szyszeczki, kochani, są tak pyszne. Nasza mama bardzo często nam robiła właśnie takie szyszki. Kiedyś, pamiętam, dawało się jakieś tam irysy, jakieś tofi. No, krówki też. Zazwyczaj się tak mieszało. No teraz też można kupić jakieś iryski, można sobie dołożyć. Można kombinować. Proszę zobaczyć, jak się daje na tackę, to one w ogóle się nie przyklejają. Także, kochani, tutaj mam trzydzieści dwie szyszki, teraz biorę sobie kolejną tackę. Także, kochani, bardzo fajny sposób na zrobienie sobie takich szyszek. Bardzo fajnie się je łączy, klei, naprawdę. Nic się nie rozpada. Przepis łatwy, szybki. Polecam każdemu. No i, kochani, ostatnia szyszka. Ta troszeczkę mniejsza. Z końcóweczki. Wyszło mi wszystkich szyszek pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć szyszek. I wcale nie takie małe, tylko dosyć duże. Proszę zobaczyć, jak świetnie wyglądają i naprawdę chwilę roboty, ile mi to zajęło. dwadzieścia pięć minut razem z tym wszystkim podgrzewaniem. Także, kochani, koniecznie na gorąco trzeba formować po prostu, no takie szyszeczki. No i teraz, kochani, czekamy, aż wystygną i można zajadać. Jeżeli się filmik podobał, proszę subskrybować kanał, będzie mi niezmiernie miło. Życzę Państwu smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.